Hej, cześć, dzień dobry, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Przed nami, wydaje mi się, krótki i bardzo przyjemny film. Może cofam krótki, ponieważ często tak mówię, a później wychodzi zupełnie inaczej. Jaki jest plan? W pierwszej kolejności chciałabym opowiedzieć Wam o pewnej powieści graficznej, na którą dość długo czekałam. Później zobaczycie moją relację z targów książki, a ostatnim klipem będzie book haul, jeśli chodzi o to, co przywiozłam z targów. Jeśli chodzi o targi, moi drodzy, bo tutaj mamy zamieszanie, Warszawa w tym roku oszalała. Dzisiaj, gdy to nagrywam, jest wtorek i w ubiegły weekend byłam, i to był weekend 19, 20, 21 albo 18, 9, w każdym razie te dni. To były warszawskie targi książki i mediów VIVELO i to chyba były targi, które pierwszy raz się odbywały i one odbywały się na stadionie. A w następny weekend, w ostatni weekend maja, o ile dobrze rozumuję, tak, w ostatni weekend maja odbywają się warszawskie targi książki Stare WTK. Tam mnie nie będzie i jeśli chodzi o tę sytuację, to jest bardzo dziwacznie. Nie wiem, czemu są dwie imprezy, czy to wynika z jakiejś konkurencji, kłótni. W każdym razie ja byłam na targach VIVELO, na stadionie i o tych targach mogę wypowiedzieć się w samych superlatywach. Było super. Przede wszystkim naprawdę ogromny plus za organizację, ponieważ w tym roku ktoś pomyślał i jeśli chodzi o spotkania autorskie bądź spotkania z vlogerami, influencerami książkowymi, do których zazwyczaj ustawia się naprawdę duża kolejka, w tym roku otworzono płytę i tam te spotkania się odbywały i tam ustawiały się kolejki, a nie tam, gdzie chodzą ludzie, by kupować książki. I był korytarz, można było się poruszać, można było oddychać, było naprawdę dobrze organizacyjnie i no, wypadło to znacznie lepiej niż wypadało zawsze. I teraz tak, teraz chciałabym opowiedzieć Wam o wspomnianej przeze mnie powieści graficznej. Chodzi tutaj o Domestic Fluff. Moi drodzy, dzisiaj jest wtorek, a od wczoraj trwa Comicston, który już regularnie co roku w różnych datach organizuje razem z Karoliną Kombuk. Comicston to jest takie nasze dziecko, jesteśmy bardzo dumne z tego maratonu z formą graficzną, więc Comicston trwa i ja chciałabym teraz opowiedzieć Wam o moim ogromnym poleceniu. Słuchajcie, Domestic Fluff to jest powieść graficzna Weroniki Łodygi oraz Anny KRZTOŃ, na którą ja bardzo dawno czekałam. Już w zeszłym roku podczas warszawskich targów książki wiadomo było, że Weronika Łodyga, czyli autorka tych dwóch powieści młodzieżowych, o których kiedyś tam opowiadałam Wam na swoim kanale, będzie pracować nad powieścią graficzną i przez ten cały rok gdzieś tam wyczekiwałam tej premiery i praktycznie równo po roku ta powieść graficzna się pojawia. Współtworzy ją Weronika Łodyga razem z Anną KRZTOŃ. Słuchajcie, to jest czarno-biała kreska, natomiast ogromny detal. Naprawdę to co można generalnie możemy tutaj wyczytać dużo informacji zarówno z dialogów między bohaterami, postaciami, jak i z samych ilustracji, przyglądając się, co się tutaj dzieje. Naprawdę dzieje się dużo. I moim zdaniem czarno-białe ilustracje jak najbardziej tutaj pasują. Jeśli chodzi o docelowych odbiorców Domestic Fluff, to raczej młodzież, natomiast jeśli jesteście wielbicielami, wielbicielkami formy graficznej, to poleciłabym to wszystkim, niezależnie od wieku. Angielski tytuł Domestic Fluff. Nie będę tutaj wchodziła w to, dlaczego jest ten angielski tytuł, natomiast na pewno pasuje to do dwóch książek autorki Hurt Comfort oraz Angst with Happy Ending. Domestic Fluff, robiłam sobie taki internetowy research, o co w tym chodzi i bo przyznam się, że Wam nie wiedziałam, to znaczy wiem, co to jest domestic, wiem, co to jest fluff, ale oczywiście tutaj zakładam, że nie chodzi o poszczególne znaczenie dwóch słów, tylko niesie to jakiś inny sens. No i dotarłam do takiej informacji, że domestic fluff to termin, który określa książkę bądź inne medium, jak właśnie postać graficzną. I właśnie w takiej książce przedstawione jest życie bohaterów kanonicznych, czyli bohaterów należących do uniwersum stworzonego przez danego autora, przez daną autorkę, osobę autorską. No i faktycznie tutaj mamy bohaterów książek, a tak naprawdę książki Hurt Comfort. Przepraszam, źle pokazałam. Hurt Comfort. Mamy tutaj Magdę, która tutaj jest postacią drugoplanową, natomiast pojawia się dość często, a w posłowiu do Domestic Fluff autorka mówi o tym, że bardzo żałuje, że nie dała szansy Magdzie bardziej się poznać, mam na myśli dla czytelnika, że Weronika Łodyga, źle to ujęłam, żałuje, że tutaj Magdy było tak mało, dlatego stwierdziła, że ta historia będzie należeć do niej. Tutaj Magda, nastoletnia dziewczyna, dowiaduje się, przechodząc już, przepraszam, za tą zorganizowaną formę, Magda tutaj dowiaduje się o tym, że jej tato będzie miał dziecko ze swoją drugą żoną i ta wiadomość bardzo, bardzo w nią uderza. Dziewczyna nie do końca sobie z nią radzi, na początku czuje się bardzo zraniona, zaatakowana. Wydaje jej się, że wszyscy są przeciwko niej, wydaje jej się, że nikt jej nie rozumie i tutaj dużą rolę odgrywa Janek oraz Artur, bohaterowie powieści, główni bohaterowie powieści Hurt Comfort, którzy są jej przyjaciółmi, pomagają jej przetworzyć te informacje, pomagają jej również jej dwie siostry, natomiast co jest tutaj bardzo ciekawe, one się zupełnie nie przejmują. One momentalnie, gdy otrzymują wiadomość o tym, że ich tato będzie ojcem ponownie, żartują sobie o wycieczkach do Smyka, o kupowaniu zabawek, jak to fajnie będzie mieć młodsze rodzeństwo. Magda tego zupełnie nie rozumie. I wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy problem, jak osoba w wieku Nie chcę powiedzieć w wieku, w którym się dorasta, bo Magda już tutaj jest, ona zaraz będzie młodym dorosłym, tak, jak to się mówi. Jak taka osoba radzi sobie z informacją właśnie o tym, że będzie ktoś nowy w życiu rodzica? Na pewno dzięki temu, że mamy tutaj retrospekcję, podróże w czasie i możemy przyglądać, jako czytelnicy możemy przyglądać się relacji Magdy z jej ojcem. Widzimy, że ta relacja była bardzo głęboka, pełna uczuć. Dziewczyna jest zakochana po uszy w swoim tacie i ta relacja jest faktycznie inna niż w przypadku sióstr Magdy. Podoba mi się to, że dziewczyna, to nie jest tak, że dziewczyna się tutaj głupio obraża i irytuje czytelnika, tylko gdzieś tam na różnych poziomach próbuje przetworzyć informacje i my to po prostu obserwujemy. Wychodzi tam jeszcze kilka innych różnych spraw, ale nie chciałabym za dużo mówić, ponieważ nie jest to gruba powieść graficzna, nie ma tutaj naprawdę wielowątkowej treści, więc kilka słów za dużo i na przykład coś zdradzę, więc to tyle. Tak jak mówiłam, bardzo podoba mi się kreska. Chciałabym Wam bardzo polecić Domestic Fluff. Widzę tutaj informację, że ta powieść graficzna jest dostępna również w e-booku i polecam ją fanom Weroniki Łodygi. Znowu to zrobiłam, I did it again, ale nie tylko. Myślę, że to jest książka, powieść graficzna, która znajdzie miejsce w sercu, znajdzie sobie miejsce w sercach wielu czytelników, jest urocza, ważna, potrzebna. I to tyle. Jeszcze raz tutaj zrobimy sobie taki szybki overview. A teraz chciałabym zaprosić Was na kilkuminutową podróż do Warszawy. Starałam się nagrywać jak najwięcej, ale wiecie, jak to jest. Plany są, a później spotykamy ludzi, otaczają nas książki i naprawdę nie chcę się sięgać po ten telefon, zwłaszcza ja sobie utrudniłam jeszcze zadanie, bo każdy klip nagrywałam w pionie i w poziomie, bo chciałam nagrywać vloga oraz rolkę na Instagrama. Jak zwykle planów dużo, nie wyszło nic. I teraz zapraszam Was na te klipy. Mam nadzieję, że spędzicie miło te kilka minut, a później pokażę Wam książki, które przywiozłam z Warszawy.
I jestem z powrotem, mam nadzieję, że spędziliście te kilka minut miło w Warszawie. Jak widzieliście, dla nas, dla mnie i dla Bartka to nie były tylko targi, ale również pierwszy rodzinny wyjazd z Kubusiem, nie powiem udany, nie było większych dramatów, tragedii. Sama podróż w pierwszą stronę była trochę trudna, ale wiadomo, że nie będzie kolorowo, jeśli chodzi o takie początki podróżowania. Także naprawdę zwiedziliśmy też kawałek Warszawy i był to naprawdę miły wyjazd, a teraz zabierzmy się za obiecany book haul. W pierwszej kolejności mam tutaj książkę, którą otrzymałam w prezencie od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Patty Miłorzeszek i Paskudne ciasto z guby, literatura dziecięca, książka, która będzie czekać na tegoroczny maraton z literaturą dziecięcą, wydana klasycznie, zaopatrzona w biało-czarne ilustracje i z tego co wiem, jest to książka o wróżkach. Dalej mam tutaj zakup, który był zupełnie nieplanowany, natomiast absolutnie go nie żałuję. Jest to powieść polskiej autorki Anny Kaczanowskiej Okaleczone. Kupiłam ją z uwagi na to, że gdy byłam na stoisku wydawnictwa kobiecego, wydawnictwa Mowa również to, akurat była autorka, nie było kolejki i stwierdziłam, dlaczego by nie, i książkę mam z dedykacją. Jest to polski, już Wam o tym powiedziałam, jest to powieść <laughs> kryminalna, a ja ostatnio nabrałam ochoty na kryminały. Ostatnio zaczytywałam się w kryminałach w październiku oraz wrześniu i tam przede wszystkim chodziło o książki Lisy Gardner, a teraz właśnie kończę Ludzi z mgły Izabeli Janiszewskiej i myślę, że będę w nastroju na taką powieść. Dalej mam tutaj książkę Simone de Beauvoir. <laughs> Przepraszam, nie znam francuskiego, natomiast próbowałam sprawdzić sobie wymowę. Nierozłączne, jest to jeden z nielicznych zakupów w temacie, w których śmiałam się, że była jakaś normalna cena targowa, ponieważ książki na targach były bardzo drogie w tym roku. 40-45 zł to była normalna cena. Jeśli chodzi o nowsze książki, tutaj zapłaciłam 25 Więc jak na cenę okładkową, która wynosi 44,90, byłam bardzo zadowolona. I będzie to moje pierwsze spotkanie z autorką. Chciałabym bardzo nadrobić tę palącą zaległość. Bardzo ciekawa książka, którą kupiłam na stoisku wydawnictwa Charakter. Jagody Ratajczak, Języczni. Książka, która idealnie wpasowuje się w moje zainteresowania, jeśli chodzi o tożsamość językową. Mamy tu odpowiedź na takie pytania jak: czy kiedy mówimy w obcym języku, jesteśmy sobą, jak motywacja wpływa na skuteczność nauki języka obcego, dlaczego w innym języku tak trudno wyrazić uczucia, te i podobne bardzo ciekawe kwestie. Jestem bardzo ciekawa na spojrzenie autorki, która jest filolożką, tłumaczką, przysięgłą i konferencyjną, absolwentka Wydziału Anglistyki Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Bardzo, bardzo ciekawi mnie ta książka, a wydawnictwo Charakter to gwarancja jakości. Następnie mam tutaj trzy książki, które kupiłam w piątek. Ja w piątek byłam dosłownie na chwileczkę na targach już na sam koniec i te trzy książki planowałam kupić, więc gdy je zobaczyłam, od razu je ze sobą zabrałam. To są trzy pozycje od wydawnictwa Relacja. Znana i niejednokrotnie już omawiana na Bookmediach książka Nasze Zaginione Serca. To jest również książka bardzo popularna za granicą. Następnie to mnie bardzo intryguje. Dom na Wschodniej Sabiny Jakubowskiej. Jest to powieść, Sabina Jakubowska napisała taką cegłę akuszerki i pamiętam, że ta książka jest bardzo ceniona, natomiast to jest jej pierwsza książka, jest to powieść dla młodzieży. Właśnie sprawdzałam, kiedy ta powieść powstała pierwotnie, 2015 rok, więc może to być książka młodzieżowa, która absolutnie nie wpisuje, na pewno będzie to książka, powieść młodzieżowa, która nie wpisuje się w aktualne trendy panujące w literaturze Young Adult, tym bardziej jestem bardzo, bardzo ciekawa. I mam tutaj jeszcze jedną książkę od wydawnictwa Relacja, całkiem nieźle dzięki. Ja już dawno planowałam ten zakup, jak tylko zobaczyłam tę książkę w zapowiedziach na Empiku, a wisiała tam ona od dawna, nie powiem, jestem absolutnie kupiona okładką, która mi się bardzo podoba. Jest to historia o, pamiętam jedynie, że jest to historia kobiety, której doktorat zmierza donikąd, właśnie się rozwiodła, a małżeństwo trwało 600 dni i jej życie gdzieś tam w pewnym stopniu się rozpada, ale więcej nie wiem. Mam tutaj dwie książki, które otrzymałam od wydawnictwa Books for Ya. Heartbreak Boys, absolutnie nic nie wiem o tej premierze, więc nie będę tutaj Wam mydlić oczu, ale mam tu również wyczekiwany przez wielu czytelników i czytelniczek trzeci tom Przewodnika Grzecznej Dziewczynki po zbrodni, czyli Grzeczna Dziewczynka musi zginąć, Holly Jackson, Cegła. Jestem bardzo ciekawa o tej książce i ogólnie o tej serii. Powstanie osobny film, na który sama nie mogę się doczekać, bo nie mogę doczekać się, aż będę czytać tę książkę.
Dalej, bez zaskoczenia, najnowsza Agatha Christie, tym razem Czarna kawa. Z Poznania, pamiętam, w marcu przywiozłam kilka nowych Agat, teraz jest już kolejna. Tutaj mamy nową książkę z wydawnictwa Albatros z serii Piąta Strona Świata, Aria. <laughs> Nie mam pojęcia, o czym jest, natomiast jak tylko zobaczyłam nowość w serii Piąta Strona Świata, to nawet nie zadawałam pytań. <laughs> Następnie, gdy pokazałam Wam, że ta książka będzie miała w maju swoją premierę, to dostałam naprawdę bardzo dużo wiadomości, skąd ja mam w ogóle tę informację, że to jest jakieś szaleństwo, że tak przecież czekaliście, a nie wiedzieliście. W Empiku pojawiło się to w ostatnim momencie i właśnie stamtąd ja wiedziałam i byłam też zaskoczona, że zobaczyłam tę książkę już na targach. Pod szepczącymi drzewami, TJ Klune, autor bestsellera Dom nad Błękitnym Morzem. I po raz kolejny mamy bardzo fajną okładkę. Następnie nowość od wydawnictwa Pauza, Mleko, Krew, Żar i z tego co kojarzę jest to 11 opowiadań o mieszkańcach Florydy, zbiór 11 opowiadań. Książka, na którą się bardzo cieszę. Gdy zobaczyłam ją w zapowiedziach, to była ogromna radość. Powieść Toma Hanksa, arcydzieło. Muszę Wam powiedzieć, tak to wygląda z tyłu. Ja mam tutaj, tak myślałam, że będzie to samo zdjęcie, kolekcję nietypowych zdarzeń. Czytałam tę książkę w 2017 roku. Dlaczego tak dokładnie pamiętam rok? Ponieważ była to pierwsza książka, którą przeczytałam, gdy wprowadziliśmy się do naszego mieszkania razem z Bartkiem i bardzo podobały mi się niektóre z postaci występujących tutaj w tym zbiorze opowiadań, nawet dokładnie pamiętam, więc jest to dobra książka. Tym razem mamy powieść. Mam nadzieję, że tytuł arcydzieło trafnie opisuje sam charakter tej powieści. I coś, drugi zakup w wyjątkowo targowej cenie 20 zł Murakami. Bardzo chciałabym zacząć swoją przygodę z tym autorem. Chciałam bardzo Norwegian Wood i nigdzie w ogóle niedostępna była ta książka na targach. Dwie książki, które otrzymałam w prezencie od wydawnictwa Poradniaka. W pierwszej kolejności w końcu mam swój własny egzemplarz książki, którą cenię bardzo, bardzo wysoko. Listy do A. Jest to książka, która opowiada historię dziewczynki, która mieszka z babcią, nie tylko z babcią, jest tam cała rodzina, ale jest też babcia, która cierpi na Alzheimera, a dziewczynka nie do końca rozumie, co się dzieje. Jest to książka autorstwa Anny Sakowicz i również otrzymałam najnowszą książkę Anny Sakowicz, Skrzydlate książki. Są to książki wydane w takim samym stylu. Przepiękne są. Ja będę o nich troszeczkę więcej na pewno opowiadać, natomiast listy do A prezentują się w ten sposób, a skrzydlate książki To <laughs> wyleciała zakładka. Zwróćcie uwagę, jak przepięknie jest książka wydana, ma niebieski druk, a ja otrzymałam egzemplarz, przynajmniej myślałam, że otrzymałam, tak, z podpisem autorki i bardzo mi miło. Następna książka to premiera od dwóch sióstr, najnowsza premiera, Lot Jaskółek. Jest to książka, w której historia dzieje się podczas wybuchu drugiej wojny światowej. Wybuch drugiej wojny światowej nieodwracalnie zmieni codzienność dzieci, które są tutaj głównymi bohaterami, a przynajmniej młodych nastolatków. Bardzo cenię sobie książki dla dzieci, w których przedstawiona jest wojna, tylko oczywiście musi być to zrobione dobrze, natomiast ufam, że tutaj u dwóch sióstr, Same dwie siostry, to jest kolejne wydawnictwo, które jest dla mnie gwarancją jakości, będzie bardzo dobrze. No i jak ja słyszę o literaturze dziecięcej, w której przedstawiona jest wojna, to zawsze, zawsze myślę o wojnie, która ocaliła mi życie. Fenomenalna powieść, naprawdę musicie ją przeczytać, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I ostatnia książka, przepraszam, to Boim Oswaja Lęk, prezent od wydawnictwa Zielona Sowa. Milion razy już miałam kupić tę książkę. Mamy tutaj główną bohaterkę, która próbuje oswoić lęk, co jest niesamowicie ważnym tematem w literaturze dziecięcej. To tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój warszawski stosik. Jak zwykle bardzo przepraszam za szybkie mówienie, ale to dlatego, że nagrywam jak tylko mogę, gdy Kubuś jest spokojny. Dajcie znać, czy byliście na targach VIVELO i czy wybieracie się może na targi, te takie właściwe warszawskie targi książki, które będą pod pałacem. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dziękuję Wam serdecznie, że obejrzeliście ten film i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!